Słuchajcie, ja wiem, że część osób się denerwuje, gdy my przypominamy o tym, że Donald Tusk bardzo w taki sposób poddańczy zachowuje się wobec Niemiec.
Danke.
Czy to w sprawie C P K, czy to w sprawie spławnej Odry, czy to w sprawie wcześniej Nord Stream dwa, czy w wielu innych sprawach. To po prostu widać w sprawie paktu migracyjnego, czy wielu innych rzeczy. Ale zobaczcie, on nawet w takiej sferze zewnętrznej, gdy przyjeżdża kanclerz Niemiec, w taki sposób się zachowuje. Nie tylko w sprawach merytorycznych, bo to oczywiście jest najgorsze, ale nawet nie potrafi ukryć własnym ciałem tego poddaństwa po prostu wobec niemieckich władz. Zobaczcie sami, jak to wyglądało na tym spotkaniu, które teraz się odbyło.
Thank you.
A zobaczcie, jak wygląda ta postawa asertywna, gdy naprawdę jest się premierem, który walczy o polskie interesy, tak jak Mateusz Morawiecki, czy to na spotkaniach z Olafem Scholzem, czy z kanclerz Niemiec Angelą Merkel, bo w taki sposób należy postępować, być asertywnym, dbać o interesy własnego kraju, a nie salutować czy składać ręce przed innym przywódcą. No to jest kuriozalna sytuacja, ale niestety, no widzicie, tak to wygląda i to nie tylko w takiej zewnętrznej sferze, ale właśnie też w sferze realnych działań. Tutaj trzeba to wskazać właśnie ten C P K, spławna Odra, czy kwestie związane z paktem migracyjnym, czy z wieloma innymi rzeczami, takich jak Zielony Ład. No niestety ta polityka jest po prostu dla nas szkodliwa, nie tylko w sferze symbolicznej, ale i faktycznej.